No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Sezon na szparagi właśnie się zaczął i ja mam dla Ciebie świetny pomysł na risotto ze szparagami, kurczakiem i ryżem z kalafiora. Zaczynamy. Do risotta przygotowałam sobie trzysta pięćdziesiąt gramów fileta z kurczaka, dziesięć takich cienkich szparagów, około trzysta pięćdziesiąt gramów, trzysta pięćdziesiąt gramów kalafiora, trzydzieści gramów startego parmezanu, łyżka masła klarowanego, czterdzieści mililitrów śmietanki trzydziestki, sól i pieprz. Mięso pokroję sobie w kostkę. Kroję w taką mniejszą. Lubię takie mniejsze kawałeczki mięsa, ale jak chcesz, to pokrój sobie na większe. Jeśli chcesz więcej przepisów na szparagi, to tutaj podsyłam Ci filmik. Szparagi z boczkiem pieczone. Wskakuj, zobacz, przygotuj i daj znać, czy Ci smakuje. Teraz przyprawię sobie solą i pieprzem kurczaka. Wymieszam. Mięso wkładam tutaj z powrotem na talerzyk, żeby troszeczkę przeszło mm, przyprawami. Jakieś dziesięć piętnaście minut. W międzyczasie pokroję sobie szparagi. Ze szparagów tutaj odcinam sobie końcóweczkę tylko. Jest zdrewniała, więc o, tu gdzie nie będę czuła, że jest zdrewniała, to sobie odkrajam. Teraz końcóweczkę tylko sobie obiorę. I teraz już obieram ostatniego szparaga. Teraz szparagi pokroję sobie na takie mniejsze kawałki. Główkę przekroję tylko na pół, ale jak chcesz, to główkę możesz zostawić w całości. Ja ją przekrajam.
A te sobie tylko tak przekroję. I główki dam osobno, bo będę je później wrzucać niż nóżki. Teraz do malaksera wrzucam mm, kalafior. Dzielę go sobie na takie mniejsze różyczki. I teraz z kalafiora będę robić ryż. Mhm, zobacz. Taki fajny wyszedł. Teraz wrzucam kolejną porcję kalafiora i blenduję. I teraz go przesypię do talerza. Pod garnkiem podpalam gaz, wrzucam masło i czekam, aż mi się zagrzeje i rozpuści. Teraz wrzucam kurczaka i będę go smażyć przez jakieś pięć siedem minut. Teraz dorzucam kalafior. Jak chcesz, możesz dać go mniej. I będę smażyć mięsko z kalafiorem przez jakieś trzy cztery minuty. Wrzucam szparagi, żeby mi się troszeczkę tutaj podsmażyły, ale tylko nóżki. Główki zostawiam na później. Wymieszam. Po czterech minutach dorzucam jeszcze główki. Jeżeli chcesz, żeby szparagi były bardziej miękkie, bo ja na przykład lubię takie chrupiące, lubię też na surowo je jeść, ale jeżeli chcesz, żeby były bardziej miękkie, to wrzuć je prosto do kurczaka, a później dopiero dorzuć kalafior. Teraz będę smażyć jakieś dwie minuty, ale w międzyczasie jeszcze doleję śmietankę. Tutaj też jak chcesz, potrzebujesz, wlej jej więcej. Teraz wrzucam parmezan. Przyprawiam solą i pieprzem do smaku.
Wymieszam i będę smażyć do momentu, aż mi się ser rozpuści. To dosłownie zajmie chwilę. I moje risotto gotowe. I teraz risotto nakładam na talerz i będę zajadać. Risotto już jest gotowe. Tak jak widzisz, bardzo szybko się go przygotowuje. Jest przepyszne. Jeżeli wolisz, żeby były szparagi bardziej miękkie, wrzuć je do kurczaka, później dopiero kalafior. Jeżeli chcesz, żeby były chrupiące, dodaj najpierw kalafior, a później szparagi. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Z każdym kęsem radość w sercu mam. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, keto to magia, radość i siła, co dzień cię wspiera. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, tańcz w słońca promieniach. Keto to szczęście, z nim dojdziesz do celu.